Pani Lauro i Pani Krzysztofie, w tym roku akurat połączyliście dwie imprezy tak naprawdę jedna po drugiej. Dzisiaj mamy e, galę Klubu Integracji Europejskiej, e, galę przedsiębiorców, a jutro, Pani Lauro, jest, e, są zawody właśnie wędkarskie imienia Pani ojca, z tego co pamiętam, ojca, tak?
Tak, tak, oczywiście.
E, co dzisiaj, e, proszę Pani, e, można będzie tutaj zobaczyć? Jest Pani prowadzącą dzisiejszej gali.
No, jest to ogromne przedsięwzięcie, ta gala, stąd ta nazwa gala, a nie piknik, bo rzeczywiście jest tu dużo atrakcji. Ludzie przyjeżdżają już teraz, bo przyzwyczaili się do tego, że miło spędza się całe popołudnie i wieczór. Przyjeżdżają całymi rodzinami, z dziećmi, ze swoimi przyjaciółmi. Więc rzeczywiście nie tylko jest to przy okazji możliwość kontaktów zawodowych, handlowych, biznesowych, wystawienia się swojego stoiska, ale też dzieci bawią się przy minigolfie, na, na dmuchańcach, na ścianie wspinaczkowej. Dla młodzieży są kłady. No jest tak dużo atrakcji i występów artystycznych, że rzeczywiście jest po co przyjechać i nikt się chyba tu nie nudzi, nie mówiąc o tym, że Ranczo przygotowuje zawsze pyszny poczęstunek, taki piknikowy, ale rzeczywiście świetny, także żal odjeżdżać wieczorem.
Panie prezesie, panie Krzysztofie, e, która tu jest już gala e, pod pana przewodnictwem? Ponieważ z tego co wiem, przy, e, pan przejął właśnie e, mm, e, po swojej mamie, jakby nie było właśnie przywództwo w, w klubie. Czy to jest pierwsza czy druga gala właśnie? Ta już e, przez pana.
Pod, pod, pod moim szyldem, znaczy generalnie to jest zawsze wspólny szyld, prawda, bo to jest biznes rodzinny.
No bo mama jest honorowym prezesem w dalszym ciągu.
Jak najbardziej jest inicjatorką, założycielką tego klubu prestiżowego, a ja jestem od zeszłego roku tutaj prezesem, tak? No i to jest moja jakby pierwsza, pierwsza impreza.
To właśnie taka e, samodzielna właśnie gala przedsiębiorców, największa w tym roku Klubu Integracji, jak rozumiem.
Tak, tak, to jest największe wydarzenie, jest ponad tysiąc pięćset osób na tej imprezie, są przedsiębiorcy, tutaj też przedsiębiorcy przychodzą, prawda, z dziećmi, to impreza ma charakter pikniku, no i jest cała moc atrakcji, tak jak pani Laura tu wspomniała. Pragnę dodać, że pani La- Laura zawsze prowadzi też nasze imprezy, prawda?
I właśnie do tego chciałem e, nawiązać, ponieważ e, kiedyś pani Laura prowadziła e, sama e, galę Akademii Dobrego Stylu, później e, tak się stało się, że każdy zaczął myśleć, że gala Akademii Do- Dobrego Stylu to są gale Klubu Integracji, a tak naprawdę dwie firmy, e, nie wiem, Klub Integracji, Agencja P R-owa e, właśnie połączyły swoje siły. Jak to jest?
No tak to jest, że ja z panią mamą Krzysztofa znam się od wielu, wielu lat, od początku istnienia Klubu Integracji Europejskiej. Bardzo kibicowałam rozwojowi tego wspaniałego, najbardziej prężnie działającego klubu tego typu biznesowego w Polsce na pewno, bo wiele powstawało podobnych inicjatyw i wszystkie upadły albo nic nie robią.
A pani gale cały czas istnieją.
Poza A te gale nie tylko istnieją, ale tych, tych e, e, imprez różnych o różnym charakterze klubowych i świątecznych, i pokazów mody, i integracyjnych, i śniadań z ekspertem i tak dalej. Tego jest po prostu bardzo dużo. Gala po prostu skupia najwięcej może osób, bo jeżeli jest gala Akademii Dobrego Stylu, którą już przygotowujemy na jesień, no to tam na widowni zasiada też duża grupa, powiedzmy czterysta osób, co najmniej, niektórzy stoją, ale to nie jest półtora tysiąca, prawda? Jednak jest to teren, jest to miejsce, na którym ci ludzie się po prostu zmieszczą. No ale organizacyjnie pan prezes musiał ogr- ogrom pracy w to włożyć. Ja oczywiście nie tylko prowadzę, ale zawsze pomagam, bo jutro, tak jak pan mówi o tych zawodach, odbędą się dwudzieste jubileuszowe zawody wędkarskie aktorów o Puchar Teletygodnia imienia Mariana Łącza, mojego ojca. I klub też od kilku lat włączył się w pracę związane z, z przygotowaniem z kolei tych zawodów. I pani prezes Barbara Jończyk imienny swój puchar ze szkła weneckiego, wspaniały, specjalnie zaprojektowany, wręczy za drugie miejsce, no bo jak mówię, za pierwsze miejsce puchar przyśle Teletydzień, wydawnictwo Bauer.
No właśnie to jest najciekawsze, że pomimo, że to pani organizuje przy współpracy z Klubem Integracji te zawody wędkarskie, ale tak naprawdę wszyscy i tak uważają, że to są eventy Klubu Integracji, ponieważ są na tyle fajne, dużo gwiazd właśnie i co najciekawsze, zawody z gwiazdami, zawody wędkarskie.
No oczywiście, bo to łowi zawsze około trzydziestu pięciu znakomitych, znanych wędkarzy. Z nami bywali jako ostatnie prawie wyjścia na tego typu imprezy przed śmiercią i Andrzej Turski, i profesor Zbigniew Religa, i Andrzej Kopiczyński, Jurek Turek, Bogusz Bilewski, Pyrkosz z nami łowił, Krzysztof Chamiec, Marian Glinka. A teraz mamy nadzieję, że przyjedzie pan Ignacy Gogolewski jako też senior i weteran. Nie wiem, czy będzie przez cały dzień łowił, ale jako gościa się go jutro też spodziewamy.
Panie prezesie, ilu gości dzisiaj przyjechało na galę Klubu Integracji Europejskiej? Pan jako prezes, jako dzisiejszy gospodarz tego eventu, co tutaj będzie właśnie jeszcze się działo? Się wiem, żeby przed chwilą było losowanie e, loterii, e, losowanie właśnie o diament. Co jeszcze będzie?
Przed nami turniej, znaczy już min, turniej minigolfa się odbywa, jazda kładami, prawda? E, tor linowy, ściana spinaczkowa dla maluchów, e, trampoliny, strzelanie z łuku, no i moc, cała moc atrakcji. Także To jak co roku zresztą. Tutaj pani Laura powiedziała już wszystko. Ja dziękuję za tą rekomendację, bo od kogo jest lepsza rekomendacja, jak nie od pani Laury Łącz, prawda?
I na samo zakończenie muszę zapytać u gospodarza dzi- dzisiejszego e, eventu. E, Panie prezesie, ciężko było zorganizować właśnie tą galę i właśnie przejąć tą pałeczkę po mamie.
Tak, bardzo ciężko. No, tyle lat też byłem tutaj obok mamy, prawda, i miałem dobre inspiracje, prawda, bo to jest kobieta sukcesu i, i, i cały czas jakby uczyłem się, prawda, tutaj będąc przy niej tego, tego fachu i myślę, że już jest odpowiednia chwila, ten moment, że, że można już tutaj, że mama dała pałeczkę <laughs> i, i no i teraz tutaj razem, ale też z mamą razem urzędujemy, prawda, i tutaj tu zarządzamy, organizujemy takie eventy. Ja też na marginesie i przy okazji chciałbym podziękować naszym sponsorom wszystkim, naszemu sponsorowi strategicznemu firmie Fix and Print, prawda, że po pierwszy raz też udało nam się sponsora strategicznego znaleźć na to wydarzenie, co też ważne. No i, i co? I do zobaczenia za rok mogę powiedzieć, bo na pewno tutaj wrócimy.
Pani Lauro, ile będzie jutro gości na zawodach wędkarskich z gwiazdami?
To znaczy zawodników, jak wspomniałam, będzie trzydziestu pięciu, myślę. Jeżeli Państwo zechcą przyjechać, to zapraszam.
Będziemy oczywiście, e, pani Lauro.
To jeszcze o tym porozmawiamy naturalnie, a poza tym ja nie zapraszam tłumu gości, to jest zupełnie inna w charakterze impreza, bo jednak ryby łowi się w ciszy i spokoju. Będzie nawet prezes Polskiego Związku Wędkarskiego, będą przedstawiciele wiadomości wędkarskich, także prasy oczywiście branżowej, także będzie bardzo dużo zacnych gości.
Chciałbym Państwu podziękować. Telewizja internetowa A T V, naprawdę szeroki już zakres. Wystarczy wejść na YouTube'a, nie wiem, gdzie Państwo jeszcze się pokazują.
No, również na satelicie i na, i na kablówce również.
Tak, tak, polecam usługi tej telewizji. Także ja dziękuję bardzo, że po raz kolejny tutaj Państwo zechcieli być z nami, tak?